Temat małżeńskiej miłości intymnej jest jednym z moich ulubionych. Prowadząc szereg konferencji, rekolekcji dla małżonków, za każdym razem odkrywam w nim coś pięknego i fascynującego. Małżonkowie w momencie, kiedy dowiadują się, że w seksie nie chodzi tak naprawdę tylko o dobrą zabawę, też przeżywają pewnego rodzaju przełom. Okazuje się, że w małżeństwie podczas aktu seksualnego Bóg przychodzi ze swoim błogosławieństwem. Przychodzi i można powiedzieć, że mówi tak jak do kochanków z pieśni nad pieśniami: jedzcie, przyjaciele, pijcie, upajajcie się najdrożsi. On bardzo chce, żebyśmy jako małżonkowie cieszyli się sobą nawzajem. Przychodzi ze swoim błogosławieństwem i sprawia, że przestrzeń miłości intymnej staje się niesamowicie duchowa, że może być przestrzenią, gdzie celebrujemy swoją miłość, gdzie oczywiście bardzo ważna jest przyjemność, orgazm, dotyk, całowanie i tak dalej, i tak dalej. Ale jest też przestrzenią naszej małżeńskiej modlitwy. I tu bardzo często na warsztatach opowiadam historię jednego pana, który z tylnej ławki na jednych z warsztatów wtedy stwierdził: o tak, to ja się mogę z żoną modlić. To jest wspaniała modlitwa. Nawet nocne adoracje by tu wchodziły w grę. Wtedy cała sala uderzyła w śmiech. I do tej pory, kiedy o tym mówię, przypominam sobie, że rzeczywiście należy to do jednej z najprzyjemniejszych modlitw małżeńskich. Oczywiście nie jest łatwo mieć tak bardzo otwarte serce na Boga i drugiego człowieka. Nie jest łatwo budować przestrzeń, o której Gregory Popcak w swojej książce Święty Seks napisał: Miłość intymna to zmysłowe spotkanie dwojga kochających się osób, które są sobie wierne i zawarły związek na zawsze. Związek, który ma moc wznieść tę parę w ekstazie ku temu, co boskie, prowadząc ich poza siebie samych i umożliwiając im dotknięcie miłości samego Boga. Zdaję sobie sprawę, że ten cytat brzmi bardzo górnolotnie, ale prawdą jest to, że taka przestrzeń jest dla nas dostępna, dla nas jako małżonków. Jeśli współpracujemy z Panem Bogiem, jeśli staramy się być Jego przyjaciółmi, budujemy w naszym małżeństwie silną, mocną, przyjacielską więź, wtedy otwiera się przed nami właśnie przestrzeń duchowej intymności.
Nie jest to proste. Jak John Gottman napisał, mężczyźni na ogół chcą uprawiać seks, by poczuć emocjonalną więź, podczas gdy kobiety muszą czuć emocjonalną więź, żeby uprawiać seks. Tak naprawdę największą trudnością, która pojawia się w tym obszarze, są różnice płciowe. Są zwyczajne różnice pomiędzy tym, jak funkcjonują, jacy są mężczyźni i jakie są kobiety. I okazuje się, że kobiety mają na ogół dużo więcej wymagań, jeśli chodzi o przestrzeń miłości intymnej. Kobieta, która jest zmęczona, niewyspana, w jakiś sposób smutna czy niezadowolona z tego powodu, jak wygląda jej ciało czy jej życie w danej chwili, nie będzie miała ochoty na seks. U kobiet swoistym barometrem tego, co dzieje się w danej chwili w ich życiu, jest właśnie przestrzeń miłości intymnej. Jeżeli kobieta czuje się kochana, zadbana, zaopiekowana przez swojego męża, swoich bliskich, ona też będzie miała ochotę oddać się mu w łożu małżeńskim. Będzie miała ochotę w tej przestrzeni się rozwijać i być twórcza. U mężczyzn sprawa wygląda nieco inaczej. Największymi trudnościami, jakie napotykają mężczyźni, jest stres, choroba, może to być cukrzyca, jakieś sytuacje dotyczące autoimmunologicznych chorób, chorób utajonych, też związanych ze stresem i niezdrowy styl życia. W takich sytuacjach mężczyźni również tracą ochotę na miłość intymną. Bardzo poważnym zagrożeniem w przypadku mężczyzn jest pornografia. Pornografia jest taką przestrzenią, która bardzo mocno oddziela w naszych umysłach przyjemność seksualną od budowania więzi. I to jest problem, z którym najczęściej przychodzą do mnie mężczyźni do poradni. Co ciekawe, po pandemii był bardzo duży wysyp takiego typu problemów. Siedząc zamknięci w naszych domach przed komputerami, daliśmy sobie niejako pozwolenie na to, żeby ta przestrzeń rozwijała się w nieograniczony sposób. I okazuje się, że bardzo często mężowie chcą ze swoimi żonami odgrywać pewne sceny, które gdzieś widzieli w filmach pornograficznych. Żony się na to godzą.
I sytuacje, które spotykałam w poradni, były dramatyczne. Były sytuacjami pełnymi lęku, strachu przed tym, czy ich małżeństwo przetrwa. Bo pomimo odczuwania przyjemności, oni zamiast być bliżej, byli coraz dalej od siebie. Oni zamiast tworzyć więź, pomalutku, po jednym kroczku tą więź zrywali. Więcej na temat pornografii można wysłuchać w podcaście pod tytułem Pandemia pornografii, który bardzo serdecznie polecam na YouTubie. Okazuje się, że mężczyzna taki, który jest niewyspany, który jest też w jakiś sposób niezadowolony ze swojego życia, ponieważ nie czuje się spełniony w roli ojca czy męża, również może mieć problemy z odczuwaniem przyjemności seksualnej. Dla mężczyzn miłość intymna w małżeństwie jest barometrem tego, jak bardzo są kochani przez swoje żony. Miłość intymna jest taką pociechą, która dociera bardzo głęboko do serca mężczyzny i która sprawia, że może on iść w świat i pokonywać smoki, jeżeli ma tą siłę od swojej żony i wie, że jest bardzo kochany. Myślę, że warto teraz powiedzieć o filarach udanego współżycia. Wczoraj, podróżując autostradą, zauważyłam, że większość mostów na mojej trasie miała sześć filarów. I dokładnie tak samo jest z małżeńską miłością intymną. Jeśli sześć filarów, te, o których teraz powiem, istnieje w tym małżeństwie, jeśli dbamy o każdą z tych przestrzeni, życie intymne, życie seksualne będzie pełne radości, przyjemności, dające satysfakcję i budujące więź. Pierwszym filarem jest wierność. Absolutnie nie można zbudować przestrzeni miłości intymnej i takiej przestrzeni połączonej z duchowością, jeśli druga osoba podejrzewa pierwszą o zdradę, jeśli jedna osoba drugiej nie ufa, jeśli w przestrzeni wierności mamy tutaj jakieś wątpliwości jeden do drugiego. I warto zaznaczyć, że nie chodzi tutaj tylko o zdradę w postaci kontaktów seksualnych z inną osobą. Zdradą może być na przykład powiedzenie moich najgłębszych tajemnic Przyjaciółce, koledze, znajomemu z pracy. Może być trzymanie bardzo silnej sztamy z mamą i zamiast konsultować nasze małżeńskie sprawy z współmałżonkiem, z mężem, z żoną, konsultuję je z mamą albo z tatą. To również jest coś, co nie buduje pełnego zaufania. Więc pierwszym filarem, bardzo ważnym, jest wierność. Drugim filarem jest poczucie więzi i bliskości. I to poczucie więzi i bliskości najprościej buduje się poprzez szczerą rozmowę. Oczywiście dzieje się to na różnych obszarach, ale mówiąc o szczerej rozmowie, mam na myśli taką przestrzeń, w której jesteśmy dla siebie, w której żadna inna osoba, żadna inna sprawa nie jest tak ważna, jak ten mój współmałżonek. Jesteśmy szczerzy nawet wtedy, kiedy nie jest to takie proste. I potrafimy przekazać różne trudne rzeczy z miłością, serdecznością i życzliwością i dojść do kompromisów. Trzecim, bardzo ważnym filarem jest czułość. Czułość, która nie jest tylko grą wstępną. Czułość, która nie jest tylko aktem seksualnym, ale drobne, czułe gesty, które codziennie wobec siebie wykonujemy. I tutaj bardzo ciekawą zasadą jest zasada sześciu sekund, którą zachęcam, aby każdy z Was wprowadził u siebie w małżeństwie. Zasada sześciu sekund polega na tym, aby codziennie sześć sekund całować się ze swoim mężem lub ze swoją żoną. sześć sekund takiego naprawdę czułego pocałunku, czułego, pełnego pasji i radości. Te sześć sekund wykradać niejako całemu światu, kiedy wychodzimy do pracy, kiedy wracamy z tej pracy. To jest taki czas, który naprawdę bardzo mocno buduje przestrzeń relacji. My od niedawna wprowadziliśmy tą zasadę u siebie w małżeństwie i sprawdza się wyśmienicie. Czwartym, bardzo ważnym filarem jest brak emocjonalnego dystansu i głębokich konfliktów. I tu bardzo częstą przyczyną jest akceptacja odmowy. Jest trudność w odmawianiu tego, że nie mamy w danej chwili ochoty na miłość intymną. Musimy pamiętać w naszych małżeństwach o tym, że każdy ma prawo odmówić z jakiegokolwiek powodu w danej chwili seksu. I teraz druga osoba, warto, aby przyjęła to sercem. Zapytała wtedy, czy mogę ci jakoś pomóc? Czy chcesz w takim razie, żebym inaczej okazał ci dzisiaj czułość, okazała ci dzisiaj swoją miłość?
Ta osoba, która odmawia, warto, żeby robiła to z życzliwością, z serdecznością, żeby nie odmawiała po prostu słowami nie, bo nie, nie, bo dzisiaj mi się nie chce. Każdy z nas czuje, że taka odmowa mogłaby urazić jego serce. Więc pracujmy nad tym, żeby odmawiać serdecznie i życzliwie i również, aby przyjmować odmowę w sposób pełen miłości. Piątym filarem jest bycie docenionym. Jeśli jedna i druga osoba czują się ważne dla siebie nawzajem, czują się docenione, czują, że są dla siebie nawzajem najważniejszymi osobami na świecie, że są swoimi przyjaciółmi, że mój mąż jest tą osobą, do której ja dzwonię jako pierwszej, jeśli mam jakiś problem i jeśli mam jakąś radość. Wtedy czuję się też doceniony. Jeśli widzę jego pracę, widzę jego trud, jeśli on widzi to, co robię codziennie dla dzieci, dla naszej rodziny, ja też czuję się doceniona. I to sprawia, że piąty filar działa. Szóstym filarem, który również jest bardzo ważny, jest znajomość potrzeb drugiego człowieka, znajomość wzajemnych potrzeb. I teraz, jeśli ja wiem, co mojemu mężowi się podoba, co on lubi, również w przestrzeni miłości intymnej, staram się to spełnić. Działa to w drugą stronę. Jeśli on wie, co mnie sprawia przyjemność, również będzie się starał trzymać właśnie tej ścieżki. I tutaj bardzo ważna jest otwarta rozmowa, spotkanie dotyczące właśnie tych konkretnych potrzeb. Bardzo Was zachęcam, żeby dzisiaj po tym spotkaniu porozmawiać ze sobą, co lubisz, jak chcesz, żebym okazywał Ci moją miłość, jak chcesz, żebym ja jako żona Ciebie pieściła, dotykała, całowała, okazywała Ci to, jak bardzo Cię kocham, jak bardzo ważną jesteś osobą dla mnie. Właśnie w tej przestrzeni ja chcę Ci pokazać, że jesteś dla mnie wszystkim, że jesteśmy jednością, że jesteśmy jednym ciałem i że do końca życia tylko z Tobą, właśnie z Tobą chcę być. To wszystko, do tego wszystkiego możemy dodać jeszcze poczucie humoru. Myślę, że dystans i poczucie humoru w każdej sytuacji są cenne. Jeżeli zdarzają się nam jakieś wpadki, jeżeli któryś filar się chwieje, warto podejść do tego z dystansem, z poczuciem humoru i pracować, włożyć w tą przestrzeń, w ten obszar całą swoją energię. A wtedy gwarantuję, że miłość intymna da nam tyle radości i satysfakcji, że będzie to widać na zewnątrz.